Słuchajcie, to leci jako losowanko dla was, więc widzowie, piszcie w komentarzach swój nick. Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Pet Simulator X i dzisiaj zrobimy coś naprawdę, naprawdę szalonego, ponieważ w godzinę zdobędę Huge Hell Rocka bez żadnego, że tak powiem, nakładu pracy, no niemalże żadnego, bo troszkę trzeba się przyłożyć. Jak dobrze pamiętacie mój dzisiejszy film, jak zarobić dwadzieścia begemów na godzinę, tak, da się to zrobić, zależy ile kont po prostu sobie ogarniecie i generalnie chodzi oczywiście o te Easter gifty, które właśnie sobie też wysłałem, bo siedziałem godzinkę, dosłałem sobie kilka tych prezencików, więc bierzemy sobie z moich kont po prostu te mm, prezenty. Oczywiście też dziękuję wszystkim, którzy tutaj wysłali e, mi dodatkowe prezenciki, to w sumie możemy wszystko naraz zebrać, także pozdrawiam serdecznie każdego, kto mi tutaj coś podesłał, jak widzicie oczywiście na nagraniu. I bierzemy koszyczki, widzowie, w tym momencie mamy mm, sześć koszyków, sześć Easter dwa tysiące dwadzieścia trzy giftów i w tym momencie lecę szybko na plazę, sprzedam to i kupujemy od razu Hellrocka. Tak to właśnie wygląda, widzowie. Jak nie wiecie, jak zrobić kilka kont naraz, żeby odebrać takie koszyki, to oczywiście macie poprzedni film na kanale, sprawdźcie sobie szybciutko. No i pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę i suba, bo naprawdę to jest najbardziej free to play update, jaki widziałem. No i ciśniemy sprzedać to. Wydaje mi się, że mogę na pro server spróbować. Dobra widzowie, jesteśmy na pro plazie i wydaje mi się, że jak wystawimy za dwa B, to będzie naprawdę dobra cena, więc wstawiamy do naszego tutaj pięknego straganu i czy ludzie się skuszą od razu, czy jak to wygląda? Będziecie mieli potwierdzenie na nagraniu, że naprawdę te koszyki da się sprzedać, widzowie, jak najbardziej, zobaczcie. Siedziałem sobie na kilku kontach, niewielu, co nie? Jakby jeszcze nie robiłem tego takiego hyper, ale kupują! Co się dzieje, widzowie? Sami widzicie, że to jest najlepszy sposób po prostu, żeby ogarnąć sobie Huge Hell Rocka. No ci ziomki po prostu kupują od razu. W tym momencie, widzowie, nawet nie Huge Hell Rocka, jakbyście chcieli, to możecie nawet nazbierać na Huge Scary Cata, na Huge Scary Corgi, dwadzieścia jeden, dwadzieścia i pół B. Widzowie, naprawdę na wszystko możecie nazbierać. Wystawiamy, znaczy usuwamy nasz stragan i zobaczcie, miałem cztery B, w tym momencie mam szesnaście, czyli ogólnie no odliczając te moje, to mamy dwanaście B zarobku z Easter Giftów. No i co najlepsze, słuchajcie, to... O, już myślałem, że to Jupiter, ale jednak nie. <laughs> Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi właśnie o te koszyczki, no ludzie sprzedają różnie. dwa osiem, ogólnie rap ma no jeden osiemdziesiąt dziewięć, dwa trzydzieści jeden, więc tutaj widzicie, no. Huge Error Cat, jak lubicie Huge Error Cata, też możecie go sobie kupić. Na pewno możecie nazbierać nawet na każdego Huge'a, jakiego tylko zechcecie, zobaczcie. Za dwa trzy to one troszkę stoją, ale za dwa B, no to widzicie, od razu się sprzedają te wszystkie tutaj gifciki i te jajca naprawdę fruną, jak widzieliście. Przed chwilą mieliście to nawet pokazane. Tutaj mamy też Huge Marshmallow Agony, takiego sprawiłem Oli, bo bardzo się podoba, także wiecie, no tutaj możecie po prostu sobie kupić, co wam się tylko podoba. Nawet możecie nazbierać na Huge Kawaii Cata, który tutaj jest, co nie, za sto dwadzieścia B. No kto wam zabroni, możecie robić tych kont ile tylko chcecie, a jak je robić, musicie zajrzeć do mojego poprzedniego filmu i słuchajcie, w tym momencie lecimy kupić gdzieś Huge Hell Rocka. O, dobra, Huge Hell Rock za jeden B, dobra widzowie, to co, stawiamy od razu jakąś grubą cenę. Po ile teraz chodzi Huge Hell Rock? jedenaście, sześć, czternaście, jeden. Także zachęcam do sprawdzenia mojego filmu, ponieważ tam tłumaczę, w jaki sposób ogarnąć te kilka kont i jak sobie te gifciki zebrać. Zobaczymy, czy uda nam się wygrać aukcję, wiecie? Wydaje mi się, że możemy polecieć po takiego gift dwa, całkiem spoko bonus. Dajmy może trzynaście, dajmy trzynaście B.
To i tak jest już za dużo, wydaje mi się, ale dajmy trzynaście, lecimy. Zarobiłem to, to mogę... O, już mnie przebili, co oni są świrami jakimiś, widzowie, co jest? Nie no, te hellrocki chodzą taniej, to ja nie będę chyba takich rzeczy kupował. Wiecie co? Po prostu pójdziemy sobie... Chociaż wiecie, no te cztery B, które miałem, no tak samo mogliście mieć jakieś też swoje, albo po prostu ile tylko zarobicie tych koszyczków, no to tyle po prostu będziecie mieli huge, co nie? Ja zaraz lecę robić dziesięć kont naraz nawet, bo teraz miałem tylko sześć, miałem dwa na filmie i cztery, ale teraz zrobię dziesięć i po prostu ogarnę sobie więcej huge, co nie? Także dajmy może czternaście B? A damy. Ja, ja nie przegram. Ja muszę się kłócić, widzowie. O, już tutaj widzę ta, y, że tak powiem... O, dobra. Dobra, dobra, dobra. Ta koleżanka tutaj chce mnie przebić. No czternaście B, widzowie, to już jest taki max za Huge Hell Rocka, nie? Jakbym miał jeszcze jeden koszyczek, to kupiłbym prawie za darmo, no bo tak naprawdę zużyłem swoje dwa biliony, ale widzicie, da się zdobyć. Mamy Huge Hell Rocka i widzowie, co więcej, moi drodzy, słuchajcie, to leci jako losowanko dla was, więc widzowie, piszcie w komentarzach swój nick, no i będziecie mieli oczywiście szansę na zdobycie tego Huge Hell Rocka. Tego dla was dam jak najbardziej, proszę bardzo. Pokazałem wam sposób, daję wam Huge'a za darmo, widzowie, można lepiej? Nie można lepiej, także, no nie no, pewnie można, ale słuchajcie, pamiętajcie, żeby mi, mi wysyłać gifty na giftboxa, ja bardzo chętnie przyjmę wszystkie safari caty, wszystko widzowie, wszystko, na pewno będziecie wtedy na odcinku, no i dziękuję wam za obejrzonko i pozdrawiam tutaj też widza, który jest jakimś psem. Nie wiem, jaki masz nick, bo uciekasz, ale <laughs> pozdrawiam, bo pisałeś o siema, także dobra, możemy w sobie odpisać siema teraz, nie, tak po czasie. No i dobra, słuchajcie, o, mamy nick kolegi, Kafi, także pozdrawiamy i co? I do usłyszonka, widzowie, sprawdzajcie, jak to robić, mamy sposób na kanale, macie film teraz wyświetlony, jaki to jest, lećcie i obczajajcie, bo naprawdę się mega, jak widzicie, opłaca. Cześć!